Cześć, witajcie kapitanowie na kanale klanu K A A. Zaprezentuję dzisiaj bitwę dwóch naszych kolegów. Bitwę wykonaną przez kolegę Kwaka oraz przez kolegę Krzysztofa Watemborskiego. Obaj są naszymi klanowiczami, przy czym kolega Kwak jest naszym znajomym naszego klanu od, można powiedzieć, jakiegoś czasu, a klanowiczem od niedawna. Jest to jego pierwsza bitwa wykonana właśnie już w naszych barwach. Bitwa będzie wykonana na Yubari i na Orionie i zobaczycie tę bitwę właśnie z perspektywy kolegi Kwaka. Będzie to bitwa z sześcioma fragami. Bitwa, jak widzicie, na topce, niemniej, zaraz się upewnimy, czy na topce, tak, na topce. No niemniej będzie to bitwa, gdzie będą ręce pełne roboty. Przejdźmy do dzieła. Mamy tutaj pięć niszczarek. Tutaj z, na pewno zauważycie, o właśnie teraz, że kolega Kwak pływa, preferuje widok z pierwszej perspektywy, widok z pierwszej osoby, tak można to mówić. Jak to rozumieć? Widok z trzeciej osoby, tam z drugiej osoby, jak chcecie, to widok po prostu oddalony, gdzie widzicie cały statek. Preferencje graczy są dosyć różne. Ja muszę powiedzieć, że osobiście preferuję e, widok z góry, czyli ten z drugiej czy z trzeciej, jak zwał, osoby, ze względu na to, że jest troszeczkę szersze pole widzenia, łatwiej dostrzec nadlatujące samoloty, nadpływające torpedy, no ale e, każdy ma swoje preferencje. Tutaj kolega Kwak doskonale sobie daje, daje radę. Mam nadzieję, że nie masz e, mi za złe, że przez dłuższy okres czasu wymawiałem twojego nika Kwak, e, ale naprowadziłeś mnie i w końcu to przyzwyczajenie udało mi się przełamać. Myślę, że będę dalej je kontynuował już w tej wymowie, jak chciałeś. Kolega Kwak <laughs> właśnie minął pierwsze torpedy i zastrzelił pierwszy, pierwszy samolot. Okej, żarty żartami. Natomiast tak, bitewka jest lekka, ale z sześcioma fragami i ta bitwa tutaj jest zamieszczona ze względu na przede wszystkim, oprócz ilości zatopień, ilość zestrzelonych samo-, samolotów, bo przy dwóch lotniskowcach ze strony przeciwnej, i oczywiście z naszej też, no to możecie się spodziewać, że w pewnym momencie zrobi się grubo. Na razie wszyscy jeszcze żyją i lotniskowce mają wiele celów do ataku, ale w miarę upływu czasu, gdy ilość niezatopionych okrętów będzie malała, No, zwiększy się ten atak, a wiadomo, że zwiększy się częstotliwość ataku, a wiadomo, że lotniskowce gdzieś tam z tyłu giną jako ostatnie z reguły, chyba że ktoś się dobrze podejdzie. No i wtedy, i wtedy rzeczywiście będzie co robić. Ok, zaczynamy zabawę. Słuchajcie, ja sobie tutaj na chwileczkę wyjdę z widoku gra, z widoku gracza właśnie do widoku z drugiej, trzeciej osoby. Tak, no to są osobiste, tak jak powiedziałem, preferencje. Hmm. Tutaj z tego co wiem, kolega e, pływa na dobrym kapitanie, e, przerzuca tego kapitana z jakiegoś lepszego okrętu, ale nie powiem wam, nie chcę was wprowadzić w błąd, z jakiego. E, widzicie smugi, jest to Owieczkin oczywiście, tfu, jest to e, Yamamoto. Owieczkin ma niebieskie, tak, czy błękitne, jak to woli sobie. Pierwszy nalot, tutaj pierwsze ataki. No i Yubari dosyć, jest dosyć wdzięcznym okrętem, tak no oczywiście ten tier. Um, mamy tutaj do czynienia z, tak jak powiedziałem, to jest bitwa lekka, tak, będziemy sobie może, jeżeli będzie jakaś okazja, to dowcipkować i żartować. Myślę, że nasi koledzy tutaj nie odbiorą tego jak brak docenienia ich zaangażowania w bitwę. Natomiast zwróćcie uwagę, przy tej ilości niszczarek no nie ma kapowania, no ale to jest jeszcze nie ten etap, nie ten tier, gdzie, gdzie, gdzie gracze wiedzą już taktycznie, jak to robić. Każdy z nas to ma już parę tysięcy tych bitew na koncie, przeszedł to i wie doskonale, że to jest zupełnie normalna, normalna rzecz. Ja tutaj postaram się skupić na elementach taktycznych, żeby wam tutaj coś podpowiedzieć, na ile będzie to, będzie to możliwe. No tutaj, tutaj kolega zdecydował, że nie skupi się na wejściu na kapa, przynajmniej na tu i teraz, dopóki siedzą tamte niszczarki, chociażby ze względu na, na torpedy, co jest oczywiste. Teraz nawrót. Nie mam tutaj informacji, jaka była komunikacja międzyklanowa. Tutaj kolega Krzysiu osłaniał. Najprawdopodobniej teraz została podjęta decyzja o wysadzeniu rozbitków na plażę. <laughs> Nie, nie. Oczywiście żartuję. Wbicie było taktyczne, tak zwane tactical plaging. Odbicie, tak. Charleston może być okładany z daleka, z niewidki, przynajmniej dopóki właśnie teraz samoloty nie pokazały, dzięki, dzięki zadymieniu, które tam zostawił ze sobą jakiś niszczyciel. Dobra, parę słów teraz na temat kolegi Krzysztofa Wetemborskiego, który jest naszym klanowiczem już od dosyć dawna, od początku chyba klanu, prawie że.
敵巡洋艦の 撃沈を確認。
Krzysztof jest graczem z dobrymi statystykami, graczem, który podobnie chyba jak kolega Kwak, już chciałem powiedzieć Kwak, <laughs> kolega Kwak preferuje najpierw przeżyjemy, tak, czy, czy przede wszystkim przeżywamy, tak, i robimy damage, tak, nie, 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 nie idziemy na, na pierwszy ogień, na żywioł. Ja mam taką tendencję, tak, kto mnie zna, ten, ten, ten wie, że ja czasami tak lubię zaryzykować, tak. A tutaj koledzy się dobrze dogrywają właśnie i, i, i dlatego też, dlatego też z informacji, które ostatnio w rozmowie w dywizjonie uzyskałem, e, grają w miarę często ostatnimi czasy ze sobą. E, Słuchajcie, tu jest kwestia, kwestia, którą może część z was jako młodych graczy może się zastanawiać nad tym, tak, i, i no dobra, bez ogródek, e, gracze z dużym doświadczeniem grają na niskich tierach. To jest kwestia, którą... To jest taka kwestia, powiedzmy sobie tak, no można powiedzieć tak, wykorzystujemy bardzo mocno, przejdźmy sobie do widoku gracza, wykorzystujemy bardzo mocno naszą, nasze doświadczenie i znęcamy się nad młodymi. Jak będziecie grali już na wysokich tierach, to zauważycie, że czasami warto jest dla higieny umysłu, jak to się mówi, czy po prostu dla troszeczkę rozluźnienia zejść na te niższe tiery. Specyfika wyższych tierów jest taka, że ona wprowadza bardzo wysokie napięcie, wymaga niesamowitej koncentracji. Czasami po prostu to wyjście na luz przydaje się, żeby odetchnąć, złapać tak zwany reset. No i po części czasami złapać coś, co może zginąć w trakcie gry na wyższych tierach, gdy siedzimy tam non-stop, mianowicie przyjemność z gry, tak? W momencie, gdy nam zaczyna zależeć, no to gdzieś tam pojawia się, pojawia się ta emocja wypierająca czystą przyjemność, dla której no, tak na dobrą sprawę jesteśmy w tej grze, chociaż czasami te preferencje się zmieniają, tak? Ludzie zaczynają grać dla statystyk, a grają dla statystyk, dlatego, że chcą udowodnić sobie, pokazać sobie, że są dobrzy, tak, chcą się sprawdzić w ten sposób, tak. Także nie miejcie pretensji, nowi, świeżi gracze, że czasami trafiają się takie dywizjony już bardzo zaawansowanych w umiejętnościach graczy. Natomiast potraktujcie to jako, potraktujcie to po prostu jako szkołę taktyki dla was. Popatrzcie, zobaczcie, jak ci gracze grają, wyciągajcie wnioski, tak? Kiedyś też będziecie takimi dobrymi graczami, jeżeli macie oczywiście coś takiego w planach, tak? Będziecie wykorzystywali te same lub podobne taktyki. Więc jest to po prostu zupełnie normalne, tak?
Okej, dobra, my tutaj e, sobie rozmawiamy, natomiast e, koledzy, koledzy zabrali K A, e, K B właśnie tracimy. W międzyczasie, gdy sobie tutaj rozmawiamy, e, mniej więcej połowa składu już e, padła. E, ta bitwa będzie na, no nie powiem wam na ile fragów, chociaż pewnie to... A, zrobimy tak, że ja nie podam tego w, nie podam tego w tytule, zobaczycie na koniec, albo przewiniecie sobie od razu do końca. No i dobrze, no i mamy teraz sytuację taką, że tutaj popatrzmy na bilans. Zatopień Orion jeden, Yubari dwa, z pozostałych żywych nikt nic. Dwa lotniskowce nadal still life. No i okej, no właśnie straciliśmy drugiego kapa. I pomimo przewagi punktowej i mniej więcej takiego samego bilansu okrętów zatopionych, przy jedenastu minutach do końca zaczynamy te punkty tracić. No ale okej, nasza załoga tutaj będzie się biła. Zobaczymy, z jakim efektem. Yubari, muszę wam powiedzieć, jest dosyć wdzięcznym okrętem. Oczywiście jak na swój tier jest okrętem miękkim, jest okrętem, który no, no siłą rzeczy, tak, jako zwłaszcza krążownik, no, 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 musi być takim, tak. Natomiast ma swoje zalety. Jedną z tych zalet są niewątpliwie jego bardzo celne i jak to japońska flota i relatywnie szybkie pociski. Torpedy, którymi strzela co czterdzieści cztery sekundy na sześć kilometrów. Popatrzcie sobie tutaj na parametr za kursorem, tutaj tak, na sześć kilometrów sto czterdzieści cztery. No to jest takie plumkanie dosyć, dosyć szybkie. No oczywiście nie będzie nigdy yy, niszczycielem, ale fajnie tutaj z tymi torpedami jest, one dają pewną, pewien luz tak na odgonienie, na, na, na sytuacje jakieś kryzysowe, tak bardzo się, bardzo się przydają. Zakres wykrycia osiem przecinek sześć kilometra po wystrzale. Po wystrzale oczywiście będzie na dwanaście przecinek osiem, bo taki jest też zasięg dział. trzydzieści pięć węzłów, tak, w miarę przyzwoicie. No mówię, nie spodziewamy się tutaj jakiejś rewelacji, to jest tier czwarty. No ale dobra, przejdźmy teraz do dalszej części rozgrywki. dziesięć minut za nami. No tutaj zauważcie, że kolega Kwak kluczy bardzo ładnie, tak? Wykorzystuje zwrotność tego okrętu, jego prędkość, tak. Torpedy ładnie puszczone. Dym. A, ktoś tam w tym dymie był. No tak na dobrą sprawę było tam dwóch. Tak, piękny dublet. Kaszura i wampir, który tam stał właśnie w tym, był autorem tego dymu. No czyli mamy cztery fragi.
No i naprzeciwko siebie Wyominga. Tutaj jeszcze wrócę do kwestii tego, że doświadczeni gracze grają na niskich tierach. No, to, że ktoś jest doświadczony i gra na niskim tierze, nie oznacza, że będzie miał z naprzeciwka tylko i wyłącznie graczy niedoświadczonych, tak? Doświadczeni gracze są po obydwu stronach, więc to nie jest tak, że jest zupełny luzik. Chociaż czasami oczywiście może się tak zdarzyć, zwłaszcza na tych tierach. Niemniej, no, nie każdy, każdy kto gra dłużej, na pewno przyzna rację, tak? Mi już też zdarzało się zauważyć graczy z top klanów na niskich tierach, tak? No to jest potwierdzenie tego, co mówiłem. Oni też potrzebują zapewne resetu, tak? I, i, i właśnie takiej odskoczni, jaką te, te niskie tiery są, więc oni też się mają prawo tam, tam pojawić. Okej. Ładnie to nam tutaj rośnie liczba zasług w prawym górnym narożniku. O, cztery obrony, cztery podpalenia. Tutaj te podpalenia, sprawdźmy, jakie są flagi. Nie ma tutaj flag zwiększających podpaleń, ok. O, jest bardzo ładny sztandar Yamamoto Isoroku, tak? Zobaczcie tutaj za kursora bardzo wielokrotnie. Yamamoto Isoroku dla nie, nieuświadomionych w temacie jest kapitanem, którego możecie zdobyć dzięki misjom, które z czasem możecie sobie zrobić. W zakładce misje sobie kampanię, bodajże tak, tak się to nazywa. W zakładce kampanii możecie zrobić całą kampanię, gdzie w nagrodę takiego kapitana dostaniecie. On ma unikalne, unikalne zdolności. Ja o nich teraz mówić nie będę, zobaczcie sobie sami, zachęcam was do tego. Jedną z jego cech jest właśnie to, że pociski mają, to oczywiście można włączyć takie charakterystyczne różowe, różowe smugi. Okej, Walkiria tutaj przystąpiła do obrony. Ona nie ma szans, tak, ale się broni, ona mogła puścić torpedy, zobaczymy, jak to zrobiła. No, okej, Kraken uwolniony. No i teraz tak, skończyły się już chyba naprawki, bo to była ostatnia, skończyły się rozbicia, a dwa lotniska żyją i zacznie się teraz pożarstwa, punktów H P ubywa, no i zacznie się właśnie w tej chwili to, o czym mówiliśmy, systematyczne gnębienie przez lotniska, które tanio skóry nie sprzedadzą. Tutaj najprawdopodobniej kolega Krzysztof e, został na kapie e, ze względu właśnie na to, że nie wiedzieliśmy, gdzie jest ta e, niszczarka, która właśnie ta Walkiria, która teraz przed chwileczką padła. Tego kapa trzeba było bronić.
No, Orionowi byłoby zdecydowanie trudniej przed, przed nią e, się wywinąć, aczkolwiek na kolega Krzysztof ma na tyle duże doświadczenie, że dałby radę tutaj. Nie konsultowałem przebiegu tej bitwy, decyzji. No, pamiętajcie, że to jest troszeczkę też lightowe granie, jeszcze raz niczego nie ujmując obydwu naszym klanowiczom. Mm, jakie tam były decyzje, dlaczego, dlaczego został na kapie, tego nie wiemy. Najprawdopodobniej z tego kapa zaraz wyjdzie i będzie płynął właśnie na B. Orion to jest jednak pancernik, tak on tak szybko nie wywinie, tak, robi pętlę, tak. Teraz wiedząc, że nie ma już niszczarki, może wrócić sobie na, na środek map. No i mamy target number one i number two. Obydwa lotniskowce wyświecone, można zacząć ostrzał. No jednocześnie trzeba będzie używać steru oraz klawiszy e, prawo-lewo. No i zaczyna przybywać samolotów strąconych. E, osiemnaście i trzy, już jest dwadzieścia jeden. No przewaga nam się tutaj bardzo ładnie dzięki wybiciu przeciwników e, zwiększyła. E, dwa kapy nie nadrobiły. Zobaczcie, jednak Orion jest, jak każdy pancernik chyba na tym tierze, jest dosyć wolny, tak? On dopiero zakończył te pętle i sobie tam płynie. Pewnie co sił, tak? Ale co sił nie oznacza, że szybko, bo to nie jest jeszcze ten, ta prędkość, którą byśmy pożądali, no ale coś za coś, tak? Na tych tierach nie możemy oczekiwać błyskawic, to nie są francuskie pancerniki. Yubari ma tę pelotkę dosyć dobrą, jak na ten tier. Gdzie część okrętów nie ma, nie ma jej prawie w ogóle, czy w ogóle. No i zaczynają się naloty. Można by równie dobrze tutaj kluczyć, tak, i próbować, próbować tylko zająć kapy. No ale mając lotniska tak blisko, tak, no kto by nie spróbował. Strąceń przybywa, czasu jeszcze jest dużo, punktów też jest, jeszcze jest dużo. Na pewno warto się będzie starać, żeby obydwa nowotwory ubić. Tutaj przy tym kącie z ostrzału zdecydowanie, o, ładnie wsparcie wpadło. Um, przy tym kącie ostrzału można byłoby spróbować nawet bić z przeciwpancernych. Niemniej no chyba lepiej rzeczywiście podpalić w tej chwili tak raz, drugi. I tak z, z sześciu i pół, z sześciu kilometrów ewentualnie próbować tę cytadelę wrzucać. Zobaczymy, może coś zacznie wchodzić. Na razie te penetracje bardzo ładnie. Nie ma przebić na wylot. Już mam trudno, żeby były.
Hermes, przypomnijmy sobie, jakiegoż to tieru jest. No to jest czwórka. Okay. trzydzieści cztery samoloty strącone. No gdyby tutaj było jeszcze rozbicie, to podejrzewam, że, że ten wynik byłby końcowy, który zaraz zobaczycie, byłby zdecydowanie, zdecydowanie czy jeszcze lepszy. I tak będzie bardzo dobrze. Ładnie puszczone torpedy. Salwa w jednego, salwa w drugiego. Ładnie to kolega rozegrał. dziewięćset trzydzieści pięć punktów. Tutaj była słuszna decyzja, żeby tego kapa zająć, bo tak na dobrą sprawę czas się kończy, więc kolega sobie, kolega Krzysztof zajął sobie piękny frag, kolega Krzysztof zajął sobie kapa, ma zaliczenie. I miły ekran podsumowujący, podsumowujący bitwę. Przede wszystkim czterdzieści zestrzeleń, sześć zatopień, a do tego obrony, podpalenia, zajęcia, torpedowania, czyli wszystko to, co trzeba, by bitwa była satysfakcjonująca i na pewno taką satysfakcję też mieliście oglądając tę bitwę tak samo jak ja. W imieniu rozgrywających tę bitwę, czyli kolegi Krzysztofa oraz kolegi Kwaka, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam do rozgrywania bitew jako przyjaciele naszego klanu w dywizjonach z nami. Znajdźcie nas w grze i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.